No i witam wszystkich serdecznie w kolejnym dniu. Dzień trzeci. Jest to trzeci dzień ograniczenia wychodzenia z domu. Dzisiaj jest środa, 26 dzień marca 2020 roku. Pogoda znowu piękna, jest właściwie poranek, 8:15. I takie dzisiejsze pierwsze przemyślenia, że właściwie nikt nie uwierzyłby w takie rzeczy. Myślę, że nawet nie tylko starszych ludzi, ale nie tylko młodych ludzi, ale i starszych ludzi, że w takim kraju, w cywilizowanym kraju w Europie może zaistnieć problem papieru toaletowego. Jeszcze miesiąc temu nawet ja bym nie uwierzył w coś takiego, chociaż jestem no naprawdę jestem skłonny do najróżniejszych teorii i przewidywania najróżniejszych rzeczy. Natomiast no, w tej chwili nie ma tego papieru nigdzie, nie ma na stacjach benzynowych, dlatego duża część toalet na stacjach benzynowych jest po prostu nieczynna, bo nie ma papieru toaletowego. No, przypominają się to czasy zamierzchłe komuny w Polsce, a mamy 2020 rok. Teraz jedziemy przez Windsor. Jest to stary Windsor właściwie. Jest to wioska położona niedaleko Windsoru. Cóż jeszcze można powiedzieć? W tej chwili przypomniało mi się coś, co zauważyłem wczoraj. Właściwie wczoraj w dwóch salonach samochodowych zauważyłem, że samochody, które były wystawione na zewnątrz, nowe, używane, bo prawie nowe, te samochody, jest taki zwyczaj po prostu tutaj przed salonami samochodowymi są duże parkingi, na których te samochody stoją, są wystawione do sprzedaży, one stoją w ciągu nocy tak samo. W tej chwili te samochody znikają z tych parkingów, są one wywożone. Są one gdzieś uprzątane, zauważyłem już w dwóch salonach, że po prostu systematycznie znikają. I to jest to właśnie, o czym mówiłem, chciałbym Wam pokazać. Teraz będzie, o teraz na wprost, po lewej stronie będzie widoczny ten salon, jest to salon Ferrari i Maserati. I parking jest pusty już w tej chwili. Wszystkie samochody już są wywiezione.
I to wszystko. No wjadę w tą ulicę. O, w tej chwili właściwie są jeszcze wywożone. Widać, jak gotowy do załadunku samochód. Są one wywożone nie są one wywożone oczywiście na lawetach, tylko są wywożone w środku w jakimś samochodzie. No, do przewożenia specjalnym przystosowanym. Są to drogie samochody. No i za chwilę zobaczycie znowu ciekawą rzecz. Jeden z marketów bardzo popularnej sieci Sainsbury's i ludzie stoją w kolejce. Kolejka ciągnie się przez cały parking, wszyscy stoją w dużych odległościach od siebie. <laughs> No, dziwna sytuacja. Teraz po lewej stronie widzimy tą kolejkę. Kolejka ciągnie się aż tutaj przed nami. No niestety pod słońce jedziemy przy samym Sainsburym i do wejścia po lewej stronie ludzie stoją. No i ochrona pilnuje, żeby nikt nie wszedł poza kolejnością i żeby nikt nie wszedł, nie było za dużo ludzi w środku. No tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Nie wiem, czy jeszcze miesiąc temu albo 2 miesiące temu to już w ogóle ktokolwiek byłby w stanie uwierzyć, że coś takiego się stanie. Jest to kolejny dowód, jak wszystko w naszym pięknym, poukładanym świecie może się zmienić, no właściwie na pstryknięcie palca. I naprawdę wielu z nas nie zdaje się sobie z tego w ogóle sprawy.
Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się bardzo podobał. Byłoby wspaniale, gdybyś dał łapkę w górę i zostawił krótki komentarz pod dzisiejszym filmem. Co więcej, bardzo zachęcam Cię do udostępniania moich filmów na wszystkich mediach społecznościowych. Zapraszam Cię również do obserwowania mojego profilu na Instagramie, dzięki czemu będziesz zawsze mógł być na bieżąco i mógł śledzić to, co się u mnie dzieje. Na Instagramie profil o nazwie Acute-ish, link znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie teraz zasubskrybuj mój kanał, proszę. Pamiętaj też o włączeniu dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o moich nowych filmach na bieżąco. Ponadto teraz w lewym górnym rogu możesz kliknąć na pierwszy film z tej serii, natomiast w lewym dolnym rogu znajdziesz mój ostatni film. Zapraszam Cię do oglądania, udostępniania, komentowania i lajkowania. Na razie, cześć.